No i kurwa.
O, Na rejon, jak towar na rejon.
Słuchaj, ale jakbyś nie miał, to by to było to tak OP.
O kurwa! Ja pierdolę!
Dawaj fast breaka i walisz. O!
To był ładny, ten był ładny.
Zapisz klip wideo.
Snowman.
O kurde! Jak go za ten, zagięło go. O!
Halo, halo. Halo.
<laughs> W chuja ją robią.
Panią przerywa, pani musi jebnąć w router.
Kubon. No ja też, o! Na łeb!
Jak się główką odbił.
Na łeb! Na łeb! No, no, no.
Taka ma kumba po prawej, kurwa.
<laughs> Oho. Free level.
Zawodnicy.
Co byś kurwa chciał? Jebańcu! Ja mu dam, bo mam timera. Ja chcę zobaczyć, jak on trójkę rzuca.
Tak, już trzy ustawiałem.
Kryje, a dobra. Nie, nie.
Co jest?
Nie. Się poczuł.
Siedzi.
Aż trochę szybszy.
Dobra, mogłem rzucać, jestem głupi, ale dobra, trzymaj. Siedzi.
Dzięki, mordo. Świr paleta.
No ja bym mógł już rzucać 10 razy, ale nie chcę tak łatwo z nimi.
Dawaj trójkę, gościu. Masz.
Siedzi.
Pierdolę, nie wiem, o co ci chodzi.
Good hustle, no. Co ma?
Co jest?
To tak delikatnie pociągnąłem to, że to jest hit.
To no.
Kapkę za wcześnie.
No, ale to tak ma...
Gdzie on z tą
To tak,
Co on robi?
piłką idzie? Gdzie on z tą piłką idzie?
ja mam takie czucie w palcu, jakby co powinno być, ale nie umiem tego dobrze wykorzystać.
Ty, co to było?
<laughs> Nie wiem, o co chodzi.
Nie wiem, przebieg na drugą stronę.
Też to widzieliście?
No.
Ta, z drugiej strony.
Pierdolisz.
Pierdolisz, czasami popełniam błędy. Mi kuwa na 100% leja.
No kur... No maniana, no nie czekaj.
Kuba? Fajnie. Jebańcu!